Hej, cześć, witam ja Oes, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale i w dzisiejszym odcinku będzie recenzja zestawu o numerze katalogowym sześćdziesiąt tysięcy trzysta osiemdziesiąt pięć. Jest to koparka serii LEGO City. W zestawie tym znajdują się dwie minifigurki, jak i też jedna zarazem tytułowa koparka, no i elementy terenu, więc nie ma co przedłużać, zacznijmy. Na sam początek może zacznijmy od tytułowej koparki. Cóż, koparka się głównie składa z no, samej oto szypy, gdzie się nakłada różne tam gruzy i tak dalej. Zawiera też takie oto wiertło, dzięki któremu możemy zniszczyć te oto deski. No i co? Kabina w środku prezentuje się mniej więcej tak, że znajduje się tutaj w środku kierownica. No i w sumie tylko kierownica, nie ma żadnych tutaj wajch jakby, znaczy w sumie znajdują się tak jakby tutaj wajchy, takie, takie szare klocki, chociaż nie wiem, czy to ma emitować yy, jakieś wajchy, czy po prostu to ma, nie wiem, coś być w, w tym rodzaju, nie wiem. Jest tutaj też miejsce na łopatę, jak i również zmiotkę oraz także schodki, żeby wejść do samej koparki. Również na zamianę zasługuje tutaj ten oto element, dzięki któremu możemy wsunąć ten oto przystanek autobusowy w odpowiednie miejsce. A tak oto prezentuje się sam, e, sam jakby, nie wiem, podnośnik, tak to można nazwać, e, na przystanek autobusowy. Jak widać, mieści się idealnie, to, to też może się nadać do jakichś, nie wiem, powiedzmy wózków widłowych, czy coś tego rodzaju, tylko że to pod ciężarem akurat opada. Nie wiem, czy to jest wina luźnych klocków, czy w ogóle, ale po prostu to tak opada. Sam zestaw też stara się nam przekazać jakąś tam historię. W zestawie chodzi o to, żeby zniszczyć te otoż pozostałości po jakby ławce albo starym przystanku autobusowym, które możemy zniszczyć tak. Jest to dosyć ty-, jest to dosyć typowe, jeżeli chodzi o Lego, bo, w daw-, bo pamiętam, że w dwa tysiące osiemnastym w tej serii z górnikami też była taka koparka, gdzie pozwala zniszczyć kamienie, a tutaj to po prostu niszczy deski. I po usunięciu tego możemy zrobić miejsce na nasz przystanek. No i przystanek, przystanek. Jak to się prezentuje? Cóż, zawiera otóż panele słoneczne, dzięki którym prawdopodobnie możemy ładować ten telefon. W sumie mnie to też ciekawi, czy ten telefon należy po prostu, czy ten telefon po prostu, jakby to powiedzieć, przy budowie jest on dodawany jako gratis, czy coś tego rodzaju, czy po prostu to należy do <laughs> jednego z dwóch pra-, dwóch robotników w tym zestawie, ale kładziemy go tutaj. Sam, sam też przystanek jest utrzymany w białej kolorystyce. Jest ona dosyć ładna.
Chociaż trochę się to może nie nadać, jeżeli nie posiadacie żadnego autobusu. A w sumie ja też nie posiadam, a jednak posiadam ten zestaw. Oczywiście w tym zestawie znajdują się też dwie minifigurki. Jest to pan i pani robotnik. Trochę mnie to dziwi, że czasami do tych zestawów dodaje się kobiety, kiedy z reguły to są mężczyźni, ale co tam, firma Lego ma swoje priorytety. I cóż, różnią się tylko spodniami, jak i główką, no i też kaskiem. Bo jednak torsiki są takie same, robocze. No oczywiście one się niczym nie różnią, ale fokusa nie chcę tutaj złapać. Yy, dobra. Również same fig-, również, yy, szczególnie na po-, na uwagę można zwrócić pani robotnik, bo zna-, bo posiada ona takie oto włoski z tyłu, których nie posiada ten facet. Są one dosyć typowe, na przykład w chyba jedna minifigurek z serii Lego Przygody w, z dwa tysiące czternastego roku posiadała taki element, jak nawet nie ten sam lub lekko inny. No ale, no wiecie. Więc cóż, to by było na tyle z tego zestawu. Moja ocena to osiem na dziesięć i widzimy się w kolejnych recenzjach, bo szykuję ogólnie coś grubego. Więc elo, cześć, siemanko.